Witam bardzo serdecznie. W tym materiale sprawdzimy sobie sztuczną inteligencję, czyli ChatGPT, jak odnajdzie się w formie takiego doradcy podatkowego, takiego naszego jakby, e, takiej osoby, która doradza, jaką formę podatkową powinniśmy obrać, e, sprzedając w danej branży, czy też jakieś usługi tutaj e, preferując. Serdecznie zapraszam do oglądania, zaraz zobaczysz, jak to wszystko będzie wyglądało. Dla osób nowych na kanale polecam odebrać darmowego e-booka na naszej stronie o tematach zarabiania. Polecam również rozważyć subskrypcję, a jak macie pytania, uderzajcie mailem lub na Instagramie. Z racji na to, iż mój temat jest poświęcony tematyce e-commerce i zajmuję się właśnie takimi biznesami, to na początek dobierzemy sobie jakiś tutaj właśnie temat związany z tą formą działalności, więc poprosimy ChatGPT w ten sposób: napisz mi najlepszą, o, źle, napisz mi najlepszą formę rozliczania się z urzędami, z urzędem podatkowym w Polsce, prowadząc sklep internetowy z zabawkami. Nie posiadam siedziby, może też mu to dodamy. Nie posiadam siedziby i co jeszcze? Może na początek coś takiego prostego, zobaczymy, jak sobie z tym poradzi. I mamy tak: napisz mi najlepszą formę rozliczenia się z urzędem podatkowym, prowadząc sklep internetowy z zabawkami, nie posiadając siedziby, działając w dropshippingu. Może coś takiego zrobimy w dropshippingu. I powiemy mu jeszcze może, bo to, że obroty nie przekraczają dziesięć tysięcy złotych, coś takiego, że właśnie jest ta jakby skala tutaj jakaś podatkowa, może weźmie to pod uwagę. Zobaczymy, jak on sobie z tym poradzi. Klikamy Enter i zobaczmy. O, bardzo szybko sobie tutaj poradził i jak widać proponuje od razu ryczałt ewidencjonowany i tutaj wypisuje Ci jakby zalety, karta podatkowa, podatek liniowy dziewiętnaście procent. Wszystko to oczywiście możesz sprawdzić w internecie, ale tutaj jakby szybciej to wszystko się tutaj rozbije i masz te wady, y, zalety. I teraz go zapytamy, jaka forma działalności będzie najtańsza. Zobaczymy, jak sobie z tym poradzi. Może sobie z tym nie poradzić, ale powinien tak w zasadzie. Jaka forma będzie najbardziej atrakcyjna cenowo, hmm, aby jak najwięcej zarobić. Może coś takiego. Zwolnienie z V A T. Zobaczmy, zależy od wielu czynników. No i znowu coś tutaj. Aha, wypisuje zalety tych wszystkich działalności, tak? Tutaj wypisał te jakby formy podatkowe. Spółka z o o, spółka cywilna. I tutaj właśnie to wszystko wypisuje. Więc jeśli chodzi o takie sprawy podatkowe, ten ChatGPT, tak widzę sobie tutaj średnio radzi. Trzeba by spre- sprecyzować, myślę, że bardziej tutaj nasze zapytanie. Też tam jest pewnie wiele jeszcze takich informacji, których ja tutaj nie udzieliłem, tylko nie nasuwa mi się teraz za bardzo. Co ja bym Cię mógł tu jeszcze zapytać? <clears throat> Zobaczmy sobie zalety działalności, zalety spółki, zalety spółki cywilnej.
Niskie koszta założenia, ograniczona odpowiedzialność. W każdym bądź razie w Twojej branży musisz sobie samemu tutaj jakby wszystko porównać. Za pomocą sztucznej inteligencji możesz w łatwy sposób sprawdzić sobie tutaj te wszystkie rzeczy i zapytać się też o jakieś dane przepisy, bo pamiętaj, że ten chat G P T cztery, który tutaj jest, jest na bieżąco aktualizowany i ma informacje bieżące, więc potrafi jakby grzebać w internecie i możesz go poprosić, aby sprawdził odpowiednie źródła i Ty nie musisz wtedy klepać tutaj w klawiaturze, tylko piszesz do niego jeden raz i on to wszystko sprawdza. Kolejny materiał ze sztucznej inteligencji. Wiem, że to może być już nudne, ale lecimy dalej. Te tematy są bardzo ważne tutaj, aby je poruszyć, żeby ludzie byli świadomi, jakie potężne narzędzia tutaj mamy dostępne. Serdecznie zapraszam do subskrypcji, zapraszam do sprawdzenia kanału i widzimy się w kolejnych materiałach. Zapraszam do kontaktu, jeżeli jakieś problemy biznesowe masz, może chcesz akurat się naradzić, nie ma żadnego problemu, jest Instagram podany, jest e-mail. Zapraszam serdecznie, działamy, lecimy, dwa tysiące dwudziesty czwarty rok jest nasz. Pozdrawiam.